Hejka, hejka, dzień dobry, witam Was z kawką i bułą z serem. Chyba całej nie zjem, ale... Choć wiecie co, jak byłam w ciąży, to zjadałam taką bułkę i poprawiałam pączkiem, więc nie wiem, jak się to działo. Przysłowiowo jadłam za dwóch? Pewnie tak, nie? E, co dziś w planach? Teraz szybkie ogarnięcie domu i mykam do Kika, zobaczyć, co tam się dzieje. Chciałabym kupić parę ozdób, żeby zrobić yy, taki wianuszek, wieniec na drzwi. Wiecie, o co chodzi. Taki typowo jesienny. Już coś tam mam, ale jeszcze mi mało, także trzymajcie kciuki. Jadę zobaczyć, co tam się w ogóle wyprawia. Czy jest coś nowego i dawno nie byłam, o tak. Także zajadam, ogarniam dom i zmykam, żeby potem odebrać szybciutko dzieciaki. Słuchajcie, moi kochani, tak jak mówiłam, tak zrobiłam, popędziłam do tego Kika. A co? Matce też się należy, nie? Także yy, co? Piernikiem. Pierwsze co wpadło mi w ręce, taki yy, grzebień szeroki, za jedyne sześćdziesiąt pięć groszy, będzie super do nakładania odżywek, ale i na pewno do farbowania, rozczesywania z farbą tego wszystkiego. Yy, kolejne dwie szczoteczki, cztery złote dla młodej. Oprócz tego na przecenie wzięłam takie rajtuski, one są yy, bez pięt. Bez pięt. Be-, mówię, że bez pięt, bo są dwa opakowania, proszę bardzo, jakieś serduszka, tam jakieś yy, gwiazdeczki. Wzięłam takie szerokie gumki, dwa złote, też czerwona metka, wcześniej cena cztery złote. Yy, już nie muszę się dzielić z Filipem, bo Filip ściął włosy, tak, moje dziecko miało włosy po pas, kto go zna, ten wie. Ściął włosy, są do oddania, matka ciągle nie gotowa, żeby oddać. Yy, wzięłam też Emilii taką kamizelkę, to jest tak miłe, słuchajcie. Yy, ona kosztowała piętnaście, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Wiem, że też są bardzo podobne w Pepco, ale nie wiem, jaka jest cena. Oprócz tego wzięłam jej sukieneczkę. Taka sukieneczka, taka połyskująca, ja myślę, że będziecie widzieć, yy, z jakimiś skrzydełkami. Jakiś, o, jednorożec jest pod spodem, proszę bardzo, będzie przeszczęśliwa. Do tego spadły mi spodnie z niskim, obniżonym stanem, proszę, takie piękne, yy, ze sznureczkami i już sprawdziłam, nie są to te oszusty sznurki, bo czasami tu są tylko tak przyczepione, a jednak nic nie możemy pokombinować. Tutaj spokojnie można ściągnąć, bardzo ją lubię w takich spodniach. Do tego bluzeczka do środka i będzie super wyglądała. Yy, to, a jeszcze wzięłam opaskę, o taką piękną opaskę Emilii, bo chciałam, żeby miała właśnie coś szerokiego na uszach zamiast czapki. I oprócz tego, słuchajcie, na tę piękną jesień pojechałam. Patrzcie tu, wzięłam grzybki. Takie zakupy z tych jesiennych ozdób. A dlaczego? A dlatego, że No, coś tam jest tej jesieni i za chwilę Wam wrzucę tutaj tą jesień. Ale słuchajcie, w Kiku zima, totalna zima, święta. I też Wam włączę, bo normalnie nagrałam, bo byłam w szoku. Ja nie wiem, czy u Was też już się tak y, wszystko rozkręciło na zimę, bo są i zimowe ubrania, czapki, buty, y, kurtki, ta, szaliki, także no nie wiem, zobaczymy, czy... Dajcie mi znać w każdym bądź razie, byłam w szoku, że to już jest zima, że Mikołaje, że sanki, cudawianki. E, słuchajcie, wstąpiłam też do Natury, poszłam właśnie po to opakowanie, którym jest Garnier Intensywna pielęgnacja regenerująca mleczko do ciała. Słuchajcie, jak włączymy grzejniki, to na mojej skórze można pisać. Można pisać całe książki. Tak, jest wysuszona, a to działa cuda. To po prostu jest tak perfekcyjne. Ja miałam tego, żeby Was nie okłamać, ale pięć butelek już na pewno zużyłam. Tam jeszcze jest końcówka u góry. Uwielbiam. Sztos, po prostu tak nawilża, że... A tutaj piszę do bardzo suchej skóry. Yy, dobra, teraz Wam pokażę, tylko zobaczymy. Aha, jeszcze wzięłam z Natury. Z Natury wzięłam na przecenie yy, krem Dzienna Stymulacja i to jest z czerwoną metą z dwudziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu na osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, sto procent regeneracja i nawilżenia, skóra ultra sucha. Yy, słuchajcie, co jakiś czas w Naturze yy, są wystawiane właśnie takie kosmetyki z pół roku jeszcze do przodu, z kończącą się datą, pół roku. Także myślę, że no, taki krem, słuchajcie, to nie jest duży krem, to jest malutki. Ja nie dałabym dwadzieścia dziewięć za takie cudeńko. To jest malizna, zobaczcie, o takie tradam. Yy, ale dziewięć złotych jest ok. Więc będę testować. Yy, I co wzięłam jeszcze? No słuchajcie, no sucha skóra, bla bla bla. Kto nie chce mieć podartego prześcieradła, ten stosuje skarpetki. No i ja jestem właśnie tą osobą, która często sięga po tą mm, e, złuszczającą maskę do stóp. Wiadomo, nakładamy na, ja tam zależnie yy, czy mam YouTube'a do oglądnięcia, czy mam parę stron książki, no to właśnie sobie leżę w tych skarpetkach. Potem ściągam, nakładam, no albo myję, albo nakładam krem i jeszcze zwykłe skarpetki na noc i jest w porządku. To się pięknie złuszcza, potem ścieramy, nawilżamy i jest ok. To są całe te moje zakupy i za chwilę Wam jeszcze coś pokażę.
Tu jestem, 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 jestem. Słuchajcie, Eveline. Yy, kurczę, nie przyniosłam. Za chwilę Wam yy, wstawię tu Wam gdzieś zdjęcie, w sensie wstawi Brian, nie oszukujmy. Yy, zdjęcie tego tuszu do rzęs, który Wam pokazywałam już dużo wcześniej. Ja na pewno kupię następne opakowanie. Oczywiście dzisiaj mogłam to zrobić, dziś zapomniałam. Dobra, przy okazji. Rewelacyjny jest ten tusz. On nie skleja, a rzęsy są pięknie rozczesane, pogrubione, zaznaczone. To właśnie lubię najbardziej w tuszach i ja go mam już chwilę czasu i on jeszcze nie zasechł. Także Eveline, brawo ty. Yy, od jakiegoś czasu mam w swoich kosmetykach właśnie to. To jest Eveline yy, Ruby Glamour. Słuchajcie, jak to pięknie Jak pięknie pachną te cienie. No, ja zawsze jak sięgam, maluję się, to jeszcze sobie tam niuchnę nosem. Jest tutaj pięć, pięć cieni błyszczących, aczkolwiek to nie są takie mega duże drobiny. Ja nie lubię, ja już mówiłam, nie lubię takich mega, przeglądnęłam się, mega y, dużych y, drobinek. I jest siedem cieni takich matowych. Jest brąz, którym możemy zrobić delikatną kreskę. Jest ten biały, że tak powiem, podkładowy. Słuchajcie, na YouTubie macie dziewczyny, które robią całe makijaże oka. Mój Fido się domaga wpuszczenia. Zaraz, Fiduś! Makijaże oka, słuchajcie, sztos, to idzie zrobić. Tylko chwila czasu, cierpliwość i yy, no po prostu, żeby się chciało, żeby się chciało, idzie zrobić tym fenomenalne yy, makijaże oka. Ja polecam po sięgnięcie, to nie jest drogi. W ogóle Eveline jest raz, że dostępne, dwa, że niedrogie kosmetyki ma. Także okej, idę wpuścić psa. Dobra, pies wpuszczony, jestem i ja. Yy, o czym mówiłam? A, o tej yy, paletce. Naprawdę polecam i polecę Wam ten cień. Nie cień, tylko tusz do rzęs, bo jest sztos. Także yy, co? Ja przebieram się z tych fatałaszków i zabieram się do a, gotowania, dwa, yy, no nie przebiorę się jeszcze, muszę jechać po córkę. Dobra, no to zabieram się za gotowanie, potem jadę pomału, a potem się przebieram, bo jest piękny dzień i myślę, że czas zabrać się po pierwsze posadzeniem do rynien tych truskawek, o których Wam wcześniej mówiłam, po drugie wykopanie moich ziemniaków, hello. Miałam dwa worki ziemniaków, do którego wsadziłam mniejszego dwa ziemniaki, do większego trzy i po prostu testowałam, jak to będzie, co to będzie. Także yy, no wstawię wam jakąś fotkę, albo może coś mi się uda nagrać, jak złapię kogoś, kto będzie mógł podtrzymać tą kamerę. O ile coś tam w ogóle urosło, bo może być, że urosły tylko badyle, nie tak? Może być. Yy, I co? Wy na pewno w, po prostu już wezmę mm, tą cebulę stamtąd, wykopię, wykopię groszek i posadzę koper. Tak właśnie zrobię, bo jeszcze troszeczkę go urośnie i będzie do zamrożenia. Także nie wiem, czy się przyjdę z Wami pożegnać. Gdyby nie, to wszystkich Was mua, całuję, dziękuję i piszcie w komentarzach, jak Wam się podobało, co Wam się podobało. Yy, może ktoś poleci mi w końcu jakąś dobrą książkę, bo byłam gdzieś w sklepie, ale na niczym nie zawiesiłam oka na dłużej niż na trzy minuty. Także nie kupiłam sobie książki. Choć wiem, mówicie, że jest dużo. Nie, nie jest jeszcze dużo, spokojnie. Yy, całuję Was wszystkich, dziękuję i do zobaczenia, pa! Zabieram Was na wykopki. <laughs> Za chwilę będziecie świadkami, ile ziemniaków mieści się w tych workach. Sama nie wiem. To co? Robimy to.
Baba dookoła obiadek. Maluszki. Nie no dobra, nawet że... Ale to jeszcze za wcześnie chyba. Małe, maleńkie. Moja plantacja oczyszczona. I w rowkach znajduje się już koper. Tu były ogórki i co to było? Fasola. A teraz posadzę ten koperek, resztę którego mi zostało. Jeszcze coś tam wyjdzie. A tu, tak jak mówiłam, z mojej jednej truskawki, proszę bardzo, w rynnie siedzą moje truskawy. Większe, mniejsze, no takie jakie były te flance, takie uratowałam. A tu jeszcze jest yy, poziomka, którą rozedarłam. Tam słyszycie odgłosy dzieci bawiących się. No i oczywiście sąsiedzi, którzy sobie pracują na polu, bo jest bardzo, bardzo przyjemnie. Także co? Pracujemy dalej. Mój por i selery. Bujają się jeszcze i trochę marchewki. Takie pozostałości. No i oczywiście te dwie duże poziomki, które jeszcze przynoszą owoce. No, to pracuję dalej. A tu są zbiory, jest cebula, jest yy, groszek, który trzeba obrać. Tak, cebula wiem, że nie jest nie wiadomo jaka, ale ja czasem taki potrzebuję do rosołu na kanapkę. Nie największa, ale moja. A tu proszę, nawet zebrałam troszkę koperku. I to są te ziemniaki z wora. Dwie papryki, trochę jeszcze takiego grochu. Także nie jest nie wiadomo ile, ale ja się cieszę, bo jest w porządku.